Mamy wiedzą lepiej w Meloradiu.
O, miło czasem opuścić granice własnego domu. Choć spontaniczne wypady z małym plecaczkiem skończyły się wraz z pojawieniem się w naszym życiu dzieci. Jak radzicie sobie z planowaniem wyjazdów? Czy to dla was akcja na miarę podboju kosmosu, w której przewidujecie najgorsze, a może szansa na rodzinne, cudowne chwile? W jakim stylu podchodzicie do podróży z dziećmi? Gotowe do wyprawy dookoła świata? A jak sójka za morze, czy jednak wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej? O tym, jak to wygląda u nas, posłuchajcie już teraz.
To jeszcze raz zaczynamy i Ania dzisiejszy odcinek prowadzi, bo się pięknie do niego przygotowała.
Bez przesady, z tym, czy, oczywiście, żebyście, drogie panie i panowie może też, <laughs> może ktoś, jakiś pan nas słucha.
Może lepiej nie. <laughs>
Nie, przygotowa- staramy się przygotowywać do każdego odcinka, albo powiem tak, nie mamy przygotowywać, nie, żadna z nas nie jest ekspertką i nie musimy prac naszych naukowych odświeżać i przytaczać wam, ale po prostu musimy sobie przyta- przypomnieć pewne anegdoty, historie, jakieś nasze patenty, a tematem w ogóle dzisiejszego odcinka są wakacje. Jak przetrwać <laughs> wakacje z jednym dzieckiem, z dwójką i z trójką.
Trójką, tak bardzo długie, sześćdziesiąt dni.
<laughs> I czy w ogóle ludzie wybierają się na wakacje mając dzieci? Ewa się zbiera cały czas.
Nie wiem jak ludzie, tak. Nie wiem jak inni ludzie, którzy posiadają trójkę dzieci, bo jak sobie czasem obserwuję właśnie internet, no to widzę, że, że to jest możliwe.
Że oni jeżdżą, nie?
Tak, że w ogóle wychodzą z domu.
<laughs>
<laughs> Że są ubrani, wiesz, czyściutko, tak, i jeszcze uśmiechnięci do tego.
Pakowani!
Więc wiem, że gdzieś to się dzieje. Na ile to się dzieje faktycznie tak bezproblemowo, jak to wygląda, to nie chcę się wypowiadać, podważać, no tylko po prostu e, czuć lekki, lekką taką zazdrość, wiesz, bo powiem tobie szczerze, że ja bardzo chciałabym pojechać gdziekolwiek.
Mhm.
Chciałabym może w ogóle nawet wyjść, wiesz, żeby było miło, bez kłótni e, i, i żeby mieć taką pewność, że dobra, trochę nas to logistycznie kosztuje, ale przynajmniej jest miło.
Mhm. Mhm.
Na ten moment no, jest niestety trochę tak, że, że te całe przygotowania w ogóle do jakichkolwiek wyjść są na tyle mozolne, długie, um, poprzedzone rykiem, płaczem, a nawet jak już, wiesz, finalnie gdzieś wsiądziemy w auto i pojedziemy, to tam na samym, już w, w tym miejscu, gdzie jesteśmy, to jest bardzo dużo kłótni, napięcia, że ja po prostu bardzo często rezygnuję.
Mhm. Mhm.
Naj, takim najbezpieczniejszym terytorium jest cały czas ten dom, ogródek, ewentualnie maksymalnie babcia, która mieszka, wiesz, pięćdziesiąt minut drogi.
Mhm. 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 Tak. I właśnie z taką trójką nie jest łatwo zorganizować się do y, wyjazdu.
Nie, więc ja przyznam, że najpierw chętnie sobie posłucham o twoich doświadczeniach, bo wiem, że w ogóle masz takie <laughs> doświadczenia.
Tak, nie no, no nie mam. Przyznam, że mam, ale Na pewno to też wymaga przygotowania. No tutaj wyjazd na wakacje to nie jest spontan. O, chodź, idziemy jutro, super. Nie, nie.
A ty w ogóle należysz do takich osób zorganizowanych? Bo też rozmawiałyśmy sobie tutaj jeszcze wcześniej, że ja się czuję totalnie rozwalona pod takim względem właśnie ogarnięcia się.
Mhm.
I, i jako, że tak powiem, zanim urodziłam dzieci, to też mogłam się opisać jako taką osobę dobrze zorganizowaną.
Mhm.
Teraz w ogóle mi to nie wychodzi. A jak to jest u ciebie?
Wiesz co, to, to zależy. Czasem są momenty, że gdzieś robię pięć rzeczy naraz yy, i żadne, żadnej z tych rzeczy nie kończę, ale czasem tak, że jak już się bardzo, że się skupię i konkretno, to, to, yy, to przygotuję i jest to dobrze zrobione. W przypadku, nie wiem, takiego pakowania, no to tutaj, jeżeli chodzi o dzieci, o jakiś wyjazd, no to bardzo do tego gdzieś poważnie yy, podchodzę i potrafię przed wyjazdem noc jeszcze tam kanapeczki robić, żeby rano wstać i wszystko mieć już przygotowane, lodówka jest przygotowana, yy, rzeczy są przygotowane do drogi, więc pod tym względem tak. Co do samych e, wakacji, e, one się urodziły w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku, w tym ostatnim dobrym <laughs> roku e, przed, e, przed pandemią, więc generalnie lato dwa tysiące dziewiętnastego to było takie oswajanie moje z dziećmi, nauka dzieci i wakacje. E, To raczej był tydzień u jednych dziadków i tydzień u drugich dziadków, także e, tu ogródek i tam ogródek jest, zatem baseniki dla dzieci, e, relaks, więc taki bardzo, bardzo domowo. Pierwszym naszym takim wyjazdem z prawdziwego zdarzenia to było w dwudziestym pierwszym roku wakacje w Rowach. Pamiętam, tak, to one jeszcze były dziewczyny małe, więc ja miałam w termosikach przygotowane zupki, jakieś jedzonka, my się, my się zatrzymywaliśmy na tych mopach, więc byłam przygotowana pod względem właśnie tych zupek, jedzenia. Dziewczyny w czasie...
Ale ty to sama gotowałaś, czy po prostu kupiłaś jakieś gotowce?
Czy nie, zupę akurat podejrzewam, że było albo od teściowej, albo od mojej mamy była jakaś zupka.
No, dobrze, bo ja już w ogóle, wiesz, wyobraziłam sobie, że jestem fatalna, <laughs> że
Nie, nie, spokojnie, no bez przesady. Nie, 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 kochana, nie, nie. Jakby miałam to, ale kupiłam y, słodki, pamiętam, termosik z małpką.
po prostu sama je pięknie zapakowałaś.
<laughs> Tak, podgrzałam rano, podgrzałam, wstałam, podgrzałam i zupka czekała tylko, żeby było odpowiednie. Już teraz już dziewczyny tak, wiesz, już nie są takie, że nie muszą jeść tak jak z zegarkiem w ręku. Była taka godzina i już wiedziałam, że one wtedy muszą coś zjeść, tak? Teraz to...
Ale to wtedy była, patrz, jaka to była wygoda tego cycka, prawda? Że po prostu jest, dziecko jest głodne, to wyciągasz pierś, jesz, prawda?
Tak. I już. I ty, a teraz jakieś zupki, obiadki, a tego nie chcę, a to chcę, a tamto lubi to czy tamto.
I to...
E, więc to były rowy. Potem dwudziesty drugi rok to mieliśmy i majówkę w Międzyzdrojach i e, wakacje w Puszczy Białowieskiej. E, Opowiadałam ci to, że to było takie, z racji tego, że byliśmy na majówce nad morze, to chcieliśmy cześć, e, czegoś nowego spróbować, innych, inne tereny Polski zobaczyć, także pojechaliśmy bardziej na wschód, gdzie była zieleń, cisza, e, kontakt z naturą, a i tak mieliśmy jakby, był basen w tym ośrodku, który też była taka sadzawka dla dzieci, także dziewczyny mogły sobie się, jak takie śmiałam się, jak takie żabki w sadzawce, ja sobie siedziałam, opalałam się i, i obserwowałam, jak one się bawią w tej wodzie. Było na tyle, taki brodzik trochę to był.
E, I było też mnóstwo zieleni.
Ale to były takie bungalowe apartamenty, czy, czy jaka to była konstrukcja tego?
To były apartamenty takie, to nie był żaden hotel, tylko to były po prostu apartamenty z aneksem kuchennym, e, z ileś tam sy- sypialni było, taras bardzo fajnie, widok na zieleń. E, było też wyżywienie, mieliśmy wykupione, więc mieliśmy e, śniadanka, tam mieliśmy wspólne.
No właśnie, bo chciałam zapytać, czy, <laughs> czy jeszcze się, nie dość, że rzuciliście się na wakacje z małymi dziećmi, to jeszcze gotowaliście, bo dla mnie to już jest w ogóle sztuka.
Ale wiesz co powiem, jak patrząc na te, co, co do tej pory mieliśmy, bo też w tym roku byliśmy na przykład w, w Darłówku na majówce, no to my za każdym razem, tak jak teraz o to pytasz, wybieramy, taką, cenimy chyba sobie niezależność, wiesz, e, taką, że wybieramy apartamenty, mieszkania z aneksem kuchennym, z wyposażeniem, na przykład z pralką, zwracamy na to uwagę, czy z pralka, no z racji po prostu tego, że e, nie muszę brać miliona rzeczy, tylko wiem, że mogę zawsze szybko przeprać, wysuszyć zaraz jakimś lodem, jakimś ubrudzą się i to jest po prostu faktycznie codziennie, a ja lubię, jak jest <laughs> w miarę czysto, przynajmniej na początku dnia. Ja nie muszę się do nikogo dostosowywać. Jak moje dziecko ma ochotę coś zjeść albo pójdzie spać, to jest jakoś taki większy komfort, wiesz, jakoś tak...
Mhm. A jest coś takiego na przykład z, z rzeczy, które mm, uratowały tobie właśnie życie? No poza tą pralką, bo to już wiem, że to jest taki must have dla ciebie.
Mhm. Takie patenty.
Mhm.
Myślę, że droga jest dla wielu rodziców takim taką punktem trudnym do psychicznie, żeby w ogóle przerobić, jak wytrzymamy na przykład pięć czy sześć godzin w trasie. To jest niemożliwe.
No bo tam, do, tam w tą puszczę, dżunglę waszą, to ile jechaliście?
Tak, no to się trochę jechało, ale no... Y, można jechać w nocy, ale jak, jak nie da rady, tak, no to częste przerwy, na przykład na place zabaw dla starszych dzieci. Małe to i tak, małe dziecko i tak dużo śpi, a takie starsze myślę, że już nosi wszelkie zabaweczki e, chińskie.
Nie mówimy tutaj jeszcze o tabletach.
Nie, ja nie mówię w ogóle teraz o tablecie, nie, nie, mówię o tych popitach, e, to do naciskania, o tych e, znikopisach, są znikopisy są super. Zdarzało się, że na przykład dziewczyny się nudziły, marudziły i ja przesiadałam się do nich do tyłu, siedziałam między nimi i na przykład one dawałam im jakieś kolorowanki, one sobie kredki wybierały na telefonie, jakby no tutaj mąż miał swoją nawigację w telefonie, ja miałam telefon jakby wolny i pokazywałam im mapy. Pokazywałam im na mapach Google, gdzie my jesteśmy, ten czerwony samochodzik, to jesteśmy my i zobaczcie, pomniejszałam i zwiększałam mapę i on się, samochód się porusza i one były tym naprawdę mocno, mocno zafascynowane i śledziły tą trasę. Mamusiu, gdzie my teraz jesteśmy? A gdzie dojechałyśmy? Zawsze starałam się coś nowego im kupić, drobnego nawet na wyjazd, żeby to nie były zabawki, które już znają, tylko zawsze coś nowego.
Czyli po prostu przekupstwo jednak jest takim starym, dobrym sposobem.
Nie, ja bym, nie, ja bym tego tak nie mówiła, że, że wiesz, od razu...
Nie, nie, no oczywiście, że po prostu dajemy dziecku coś nowego, ono jest wtedy już pozytywnie nastawione do drogi, to też jest bardzo ważne.
Tak, po prostu jest, nie znudzi się tak szybko pieczyć.
Zabawki zabierałaś?
Tak, nie, nie jakoś bardzo dużo, ale zabierałam i puzzle, i trochę Lego, um, Dużo kolorowanek.
To czym? Tirem jechaliście tam na te wakacje?
Nie, mamy, wiesz, mamy Forda S-Max, on ma duży bagażnik, wiesz. No to opowiedz mi swoją historię.
<laughs> Tak, swoją historię o braku doświadczeń, o braku, braku patentów.
<laughs> O braku doświadczeń.
Wiesz co, ale opowiadałaś o tych grach takich samochodowych, to mi się skojarzyło, co prawda na zdecydowanie krótsze trasy, no bo nie wyjeżdżamy po prostu nigdzie jakoś bardzo daleko.
Mhm.
Ale taka gra w literki, to znaczy, że ja mówię jakąś literkę i dzieci muszą wymyślać wyraz na tą literkę i one w ogóle mają mega zajawkę, jak ja na przykład mówię jakiś brzydki wyraz, czyli na przykład p jak pupa, d jak dupa.
Tak.
I mi się to strasznie podoba, więc kontynuujemy i zawsze pierwszy wyraz jest taki, no powiedzmy właśnie z tych tak niegrzecznych, no a później jakby one się już muszą rozkręcać i fajnie to wychodzi.
No. Niegrzeczny.
Natomiast no, u nas to też jest trochę tak, że mówiłaś właśnie o tym, czy siedzisz z tyłu, z przodu. U nas jest, nawet to jest skomplikowane, bo auto ma pięć miejsc i nas jest właśnie pięć osób, więc żadnej babci na przykład ze sobą nie zabierzemy.
Tak. Mhm.
Było tak, że, że ja siedziałam z dziećmi z tyłu, natomiast ja sama w ogóle cierpię na chorobę lokomocyjną i moje dzieci również.
Mhm.
Więc to jest też trochę tak, że po godzinie, szczególnie latem, jak już jest, wiesz, gorąco, a też staram się nie puszczać tej klimy tak mocno, bo, bo mnie też na przykład źle się czuję po klimatyzacji, bolą mnie zatoki i, i w ogóle to jest wtedy pewniak, że dziecko wyjdzie z katarem z auta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc trochę się tam gnieździmy w takiej, wiesz, średniej temperaturze dwadzieścia trzy stopnie. No i właśnie mama niedobrze, mama, nie wiem, daj pić, musimy właśnie, wiesz, robić jakieś przerwniki, nawet na takich bardzo krótkich trasach, więc to, o czym ty mówisz, to naprawdę brzmi trochę jak taka sielanka, bo ja z, właśnie, wiesz, pięćdziesiąt minut dla nas to już jest taki maks.
Mhm. Mhm. No widzisz.
I, i, i po tym czasie to akurat to jest trasa właśnie do tej babci.
Ale wymiotują ci dzieci, czy...
Wiesz co, nie, ale po prostu mówią, że jest im niedobrze.
Aha. Ojej, to nie, u mnie to nigdy nie... Znaczy ja sama mam chorobę lokomocyjną, ale odkąd jestem kierowcą, jestem jakby mnie jako dziecko totalnym, totalnie potrafiłam w pociągu zwymiotować. Naprawdę, w pociągu jadąc pociągiem.
Mhm. Znaczy, wiesz co, ja też nie wiem, czy im jest po prostu niedobrze, bo im jest fizycznie niedobrze, czy na przykład, wiesz, nie potrafią tego inaczej wyartykułować, a chodzi o to, że im jest źle, nudno i w ogóle już nie chcą siedzieć w tym aucie.
No. Nudzi. Albo że nud. Mhm.
No więc, ale też zawsze mam taki stres, <laughs> wiesz, jak wchodzę do auta, ile, po jakim czasie, wiesz, po jakim czasie wywiesimy białą flagę.
Woreczki, musisz mieć na przykład woreczki.
W każdym razie ja z takich e, tipów, które mogę polecić, to zdecydowanie nie korzystajcie, drogie mamy, nawet jeżeli ktoś wam powie z rodziny, słuchaj, mamy taki apartament, jedźcie, wypocznijcie <laughs> sobie i tak dalej, bo myśmy, tak, to jest taka była bardziej, bym powiedziała, próba, podjęcie rękawicy, wiesz, żeby może bądźmy jak cywilizowani ludzie i zabierzmy nasze dzieci gdzieś i wybraliśmy się do, do takiego domku nad jeziorem, który jest własnością kuzyna mojego męża.
Pamiętam to. Mhm.
I jakoś nam się udało przebrnąć to pakowanie, wiesz, w sensie mąż najpierw musiał pójść na plac zabaw, żeby mnie zostawić przez cały dzień, <laughs> wiesz, żeby się spakować, bo one no też są, wiesz, bardzo mocno absorbujące i nie chcą mnie opuszczać na kroki.
Mhm.
Nawet, wiesz, spakowanie się jest takim dosyć dużym wyczynem. Nie mogę tego robić późno w nocy, dlatego że, wiesz co, to, to też jest oczywiście długa i osobna historia, natomiast bardzo długo się usypiamy razem i moje usypianie kończy się tym, że ja sama też z nimi po prostu zasypiam gdzieś tam.
Mhm. A to nie jest, Ewa, trak, bo jakby mam podobne doświadczenia w tym temacie i mam czasem wrażenie, że to moje usypianie, że one już, nie wiem, czy tak jest u ciebie, ja bar, one już usną, a ja tam siedzę i sobie z telefonem i sobie odpoczywam, co?
Ależ oczywiście, że tak.
<laughs> No, ja, no tak.
Mam wszystkie aplikacje na telefonie, od Netflixa, wiesz, i po prostu po cichu, w spokoju oglądam sobie filmy.
<laughs> I to są te momenty, które każda mama klik, powie, przytaknie, ja też tak mam.
Tylko mój czas.
Znaczy, mamy nadzieję.
Tak, ale rano mówię, no wiesz, no nie mogłam zejść, bo, bo dzieci tak długo zasypiały, więc spędzamy <laughs> generalnie wieczory osobno, ale...
No, no biedna, no. <laughs> Tyle naszego, Ewa, tyle naszego.
Tak, to jest mój czas właśnie wtedy. W każdym razie, no jakby u nas to zasypianie bardzo długo trwa, więc ja już w nocy, wiesz co, odpuszczam sobie. Jakoś kiedyś podjęłam taką decyzję, po prostu nie i pip, nie będę nic robiła po, w tym czasie. W sensie nie piorę, nie gotuję.
Mhm.
Wiem, że dużo mam właśnie w tam jakby ożywia się i wszystkie takie prace domowe wykonuję, jak dzieci pójdą spać.
Tak.
Ja sobie kiedyś obiecałam, że nie będę tego robić, że ja też potrzebuję wieczoru i robię to kosztem nawet tego, że później przez tydzień nie ma czystych gaci, bo są nieposkładane, albo że nie mamy jej co na następny dzień.
Mhm. Mhm.
Ale powiem tobie szczerze, że nie, jakby nie przekraczam tego, tego postanowienia i nie robię po prostu nic wieczorami, jeśli chodzi o takie obowiązki.
Mhm. Mhm.
No ale dobra, jakby adrem udało się tam w końcu nas spakować, wypchnąć i, i pierwszą rzeczą, jaką te dzieci moje kochane zrobiły, to jak na tarasie były takie niedopałki w grillu. I one się usmarowały i całe na czarno wleciały, wiesz, z tymi łapami brudnymi do tego biało-beżowego, pięknego apartamentu, nowego apartamentu.
Tutaj nowego apartamentu.
No więc w locie złapaliśmy, żeby cokolwiek tam się dało uratować. Musieliśmy je szybko przetransportować do łazienki, a one to był jeszcze w ogóle czas, słuchaj, że one miały jakąś taką, nie wiem, traumę, strach przed prysznicem. Tylko w wannie się potrafiły kąpać, a tam nie było wanny.
Mhm.
Więc one dostały mega, mega histerii pod tym prysznicem. Ktoś tam się, wiesz, wy, przewrócił, pośliznął, zaczęły ryczeć, my razem z nimi.
Uderzył, przewrócił pewnie.
E, I powiem tobie szczerze, że myśmy dobili po prostu do wieczora i, i skorzystaliśmy z tego, że się nie zdążyliśmy jeszcze rozpakować, poszliśmy na, nad jezioro i wróciliśmy.
Mhm.
I od tamtego czasu ja po prostu wiem, że mm, nie chcę w ogóle korzystać z uprzejmości oczywiście, bo to było bardzo miłe i jakby nam na rękę na pewno, ale dla mnie to jest żadna wtedy, to już nie chodzi o tą oszczędność, tak.
Mhm. Bo ty się stresujesz, kurczę, tym, żeby komuś...
Ja, słuchaj, sprzątałam dłużej to mieszkanie, niż myśmy tam w ogóle byli, bo się, wiesz, nie chciałam zostawić takiego syfu, żeby sobie pomyśleli, że wiesz, przyjechali ci z tą trójką dzieci, bo to, wiesz, różnie bywa, no i, i Tak naprawdę w ogóle nie wypoczęłam e, i było więcej zamieszania.
No tak, bo to... Mhm. Mhm. A to w ogóle, Ewa, to zacznijmy od tego, która matka wypoczywa na wakacjach z dziećmi. No to zacznijmy od tego. To, że ja gdzieś wyjeżdżamy, czy to oznacza, że ja się wyleguję na kanapie i... No nie, no to się to nie oznacza. To po prostu jest fakt, że po prostu robię zwykle to, co...
No dobra, ale czujesz jednak przyjemność z tego, że jesteś tam z rodziną i z dziećmi, tak?
No. O, tak, jest inny klimat. Jest troszeczkę inaczej. No z gotowaniem jest tak, że więcej mój, mój mąż gotuje, często też coś zamawiamy sobie, czasem też coś od dziadków też jest jeszcze jakiś mm, obiad, więc pod tym momentem jest, tutaj jesteśmy bardziej, powiedzmy, zabezpieczeni. I no to jest, no to jest fajne, tak? Więc jakby to nie jest tak, że ja czy mąż tylko non-stop gotujemy i gotujemy tak samo. Nie, no jak mieliśmy teraz na majówce, to w zasadzie co, praktycznie codziennie jakiś był obiad na mieście. No to wiadomo, też jest kwestia finansowa. To też jest tak, że my wykorzystujemy te wakacje po to, jakieś nowe wyjścia, żeby one spróbowały coś nowego. Myślę, takie próbowanie nowych rzeczy jest fajne wtedy, kiedy są w innym środowisku.
Mhm.
Tak?
Wiesz co, na pewno masz rację i mówię, taką, z taką dużą zazdrością tego sobie słucham, że wydajecie radę i jakby jest to dla was nie dość, że do przejścia, to że jeszcze czujesz z tego przyjemność. No ja jestem jeszcze na takim etapie, że na tyle jest ciężko organizacyjnie, logistycznie i psychicznie, wiesz, razem trójkę ogarnąć.
Mhm. Ale Ewa, może to ty musisz przepracować to sobie. W sensie ja nie wiem, jakby nie byłam nigdy u ciebie, jakby nie wiem, jak to, wiesz, w praktyce wygląda.
Ja myślę, że ja mam bardzo dużo rzeczy do przepracowania, <laughs> wiesz, po trójce dzieci, po tych trzech porodach, tak.
<laughs> Czekaj, no tutaj terapię zrobimy.
Wiesz co, no ja mam póki co coś takiego, że gdybym wiedziała, że mam tydzień wolnego, to ja bym była najszczęśliwsza, gdybym mogła sobie na przykład pojechać sama.
No. Mhm.
Może bym męża wzięła na dwa dni, e, ale...
Może. Raz, Ewa, razem pojedźmy.
<laughs> Natomiast na razie wyjazd taki dłuższy z tą trójką dzieci chyba jeszcze nie.
Mhm.
I zrobiliśmy teraz, wiesz co, taki eksperyment, bo mój mąż jakby zawodowo też zajmuje się wyjazdami z dziećmi i wziął po prostu tego środkowego synka Leosia, lat, no pra, pra, prawie już cztery, wziął ze sobą na obóz.
Mhm. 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 Mhm.
On jest dosyć blisko naszego miejsca zamieszkania, więc wiedzieliśmy, że w razie co, gdyby się e, jednemu albo drugiemu, bo nie wiem, co było, że tak powiem, e, wiesz, jaka była szansa, że kto tam, wiesz, krócej wytrzyma, no ale że można było go przywieźć do domu.
Mhm. Nie za... Tak.
I powiem tobie szczerze, że on daje radę, jeden i drugi. Więc jakby wydaje mi się, że może oni też, w sensie synek na przykład, potrzebował takiego czasu, żeby spędzić tylko z tatą.
Z tatą. I to też jest, Ewa, ważną kwestię poruszyłaś, bo w przypadku, e, kiedy nie mamy tylko jednego dziecka, a dwójkę, podobało mi się kiedyś, co powie, powiedziałaś o tych kolanach w naszej prywatnej rozmowie. To bardzo mnie to...
Tak, że jest coś takiego, że każda ilość dzieci powyżej dwójki jest już w pewien sposób trochę niezgodna z naszą naturą, bo mamy parę rąk, właśnie dwa kolana, żeby wziąć jedno na jedno kolano, drugie na drugie, a to trzecie zawsze musi bardzo walczyć o uwagę.
Tak. Tak. Walczyć o to, nie?
I u nas faktycznie całe życie to jest walka któregoś z tych trójki dzieci o uwagę.
Moje nigdy nie miały tak, że było jedno dziecko tylko. Zawsze od razu były dwójka, wszystkie musiały się dzielić. A wiemy, że to jest bardzo ważne, żeby budować indywidualność tego dziecka, żeby też miało takie poczucie, że ono ma rodzica lub dwójkę rodziców tylko dla siebie.
I jak jestem w ich polu widzenia, to jest totalna mamoza i cała trójka po prostu chce zrobić wszystko ze mną.
Mhm.
I to jest ten problem, bo to by było bardzo takie pomocne w ogóle w, nawet, wiesz, podczas zwykłego dnia, kiedy oni się kłócą, trzeba się po prostu rozdzielić, więc niech jedno idzie z tatą, pozostała e, dziewczyny na przykład zostają ze mną, ale oni po prostu nie chcą, niech każdy z nich chce być ze mną.
No. Mhm.
Jedyna taka sytuacja jest, jak przyjeżdża któraś z babć, to wtedy faktycznie one potrafią odciągnąć ich uwagę na tyle, że jeżeli nie widzą, że ja się gdzieś tam ulatniam, na przykład biorę ze sobą starsze dzieci i idę sobie, nie wiem, jadę do, z nimi do jakiegoś parku, to wtedy to ta malutka sobie zostaje z babcią.
Mhm. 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 Mhm.
Ale to też musi się odbić, że tak powiem, w tajemnicy, kiedy ona nie widzi, że ja wychodzę.
Mhm.
I to są takie jedyne e, sytuacje. A tak jesteśmy po prostu w zasadzie dwadzieścia cztery godziny na dobę razem, bo ja, ja nawet z nimi śpię w jednym łóżku.
Cały czas, cztery godziny. Mhm.
Jedyną osobą, która ma <laughs> swoje wygodne legowisko, to jest mój mąż. I on sobie śpi osobno, tak, a my po prostu na trzy cztery, jak wiesz, jak się chcemy obrócić, to wszyscy muszą się obrócić.
Ale często tak bywa. Mhm.
Więc jakby, wiesz, nawet wyjazd na wakacje to też jest zaburzenie takiego porządku codziennego, tak?
Mhm. No tak, no nie dziwić się teraz, nie?
W sensie drzemki, jeszcze mamy drzemki, prawda?
No. Tak.
I każde o innej porze. E, Spanie, ktoś z mamą, ktoś nie z mamą, czy, czy wiesz, czy, czy brać te wszystkie przytulanki, ich jest troje, więc jakby każdy z nich miało zabrać, wiesz, ulubioną zabawkę, to, to, to my naprawdę musielibyśmy jakimś tirem.
Mhm.
I ja wierzę, że to jest do przejścia, natomiast powiem tobie szczerze, że chyba do, jeszcze do takiego ostatniego momentu, kiedy one jeszcze być może nie mają aż takiej potrzeby, żeby to była, yy, wiesz, jakaś dalsza podróż.
No. Mhm.
Dla nich może, być może, taką mam nadzieję, że, że taki wyjazd, wiesz, no nawet godziny drogi od domu, to już się może aż tak też nie różni.
Mhm.
Po prostu jest coś nowego, nowe miejsce.
Tak.
Więc my póki co praktykujemy takie wyjazdy jednodniowe.
Mhm.
To znaczy, że gdzieś jedziemy na jakąś wycieczkę i po prostu wracamy późnym wieczorem, ale ten nocleg jest jednak w domu i to jest e, taka bezpieczniejsza dla nas e, forma.
Mhm.
E...
Ale nic dziwnego, że dzieci mają totalną mamozę, skoro przebywasz z nimi cały czas i zajmujesz się z nimi e, cały czas, tak? No to jest nic dziwnego, że są tak z tobą e, związane, nie? No, w moim przypadku Alunia jest taka i ona jest taką mocniej, mo- mocno związana, jak gdzieś, na przykład ja gdzieś idę, chcę pójść, nie wiem, gdzieś z Asią, czy gdzieś sama, to ona pyta, kiedy wrócisz, a, a, a idziesz autem czy na piechotę? Mówię, na piechotę, o nie, autem będzie szybciej, to jedź autem, wiesz, to są takie śmieszne e, rzeczy.
Mhm.
Ostatnio była taka historia a propos tej byciu sam na sam, wykorzystałam motyw, że tam kupowałam im buciki, bo ja taki mam patent na kupowanie, że mm, kupuję im na przykład trzy cztery pary butów i mierzą różne rozmiary.
Ale ubierasz je tak samo?
Wiesz co? Czasem tak, czasem nie. Mamy czasem podwójnie kupuję, czasem w różnych kolorach i one e, nie mają jakichś takich rzeczy, że one chcą coś ubrać, ale czasem jest tak, że jak biorę je totalnie różnie, to jedno, ale ja chcę mieć taką koszulkę jak Ala, a ja chcę jak Asia, a te spodnie, dlaczego ty masz inne? I czasem dla świętego spokoju, e, że mają jakiś element garderoby podobny, ale czasem to nie wynika z tego, że ja kocham i są, ubierają się identycznie, to po prostu wynika z tego, że kupuję dwie fajne rzeczy i kupuję dwie, bo wiem, że y, one nie będą potem miały, nie będzie kłótni. Ale czasem jest tak, że jedną bierze tą bluzeczkę w poniedziałek, a ta ubierze drugą w czwartek. To, ale chociaż jak czasem przeglądam zdjęcia, to jest gro zdjęć, gdzie one wyglądają identycznie, czy mają podobne rzeczy, o, nie muszą być identyczne. Mm. Ale to jakoś nie robię tego specjalnie, bo mam jakiś w głowie obraz bliźnia. Nie, nie, to troszeczkę kwestia przypadku, trochę ich wymuszę, ich gdzieś tam decyzja, że chciałaby być podobna jak siostra.
Ania, no to zakończmy może już wątek tych wakacji, bo
Może powrócimy, Ewa, po wakacjach, jak opowiesz, jak te ci wycieczki.
czy jednak mi się udało <laughs> gdzieś wybyć?
Tak, i może kolejnym razem uda się i wiesz, ja mam tylko tak na, na koniec, tak sobie pomyślałam, bo jednak trochę research robiłam, jeżeli chodzi o wyjazdy.
No to już dawaj, jak już się przygotowałaś, to powiedz.
Dawasz, tak, już się, nie, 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 nie research pod, pod to, tylko research jakby prywatnie, już wcześniej, gdzie mogliśmy jechać, bo do hotelu nigdy nie chciałam.
Aha.
Z racji tego, ta, ta niezależność, te posiłki, jakby bałam się, że zniszczą coś w hotelu, no nie wiem, jakieś miałam wrażenie, że hotel jest jakby ja sama, a jakiś apartament czy jakieś domki, no to jakby z rodziną jakieś takie mam w głowie. Myślę, że dla was fajnie by było taki domek. Są takie ośrodki w formie domków kilkuosobowych, że na przykład jest to taki ośrodek, duży plac, gdzie nawet jest basen, e, oczywiście strzeżony, do tego są place zabaw, blisko w ogóle morza to jest, ale to oczywiście to już os- jest osobne wejście. Więc na przykład są domki w kole i w środku masz mnóstwo placów zabaw.
Czy jakby takie osiedle domków na wynajem?
Tak. I, y, I ty wychodzisz sobie na tarasik, wypuszczasz dzieci przez płotek, siedzisz, pijesz kawę, jesz śniadanie i widzisz, jak twoje dziecko szaleje na placu zabaw.
No może brzmi to pięknie, więc bardzo cię proszę, żebyś mi podała adres <laughs> tego, tej oazy szczęścia.
Tak. Nie, mnóstwo takich domków jest. No, <laughs> a, na szczęście.
A jeżeli tak, jeżeli wy, drogie dziewczyny, drogie mamy, macie jakieś swoje patenty albo swoje ulubione miejsca, dokąd jeździcie i faktycznie możecie powiedzieć, że jest miło, sympatycznie i nie macie ochoty na rozwód <laughs> po powrocie, to też wysyłajcie do nas maile, piszcie swoje komentarze o waszych doświadczeniach wakacyjnych. No i faktycznie spotkajmy się może po urlopach i ocenimy, gdzie jest najlepiej. Może góry Mazury, czy może jednak u babci. Do zobaczenia.
Cześć.
Mamy wiedzą lepiej w Meloradiu.